Codzienna dawka żużla. Stanisław Chomski ogłosił powołania kadry na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Nowy selekcjoner postawił jasno. Bez kombinowania, bez sentymentów liczy się forma z toru. Seniorzy to Bartosz Zmarzlik, Patryk Dudek, Dominik Kubera, Kacper Woryna, Piotr Pawlicki i Przemysław Pawlicki. To zawodnicy, którzy już nieraz udowodnili swoją wartość w biało-czerwonych barwach. Cała szóstka jest w top osiem Polaków Ekstraligi. Największe nieobecności? Tutaj jest Maksym Drabik, mimo świetnego odrodzenia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, na razie poza kadrą, i Maciej Janowski. Po słabym sezonie Chomski podjął odważną decyzję i również nie otrzymał powołania. U dwadzieścia cztery tutaj pełen konkret. Mateusz Cierniak i Bartłomiej Kowalski. Jeśli chodzi o juniorów, wśród powołanych między innymi Wiktor Przyjemski, Damian Ratajczak, Maksymilian Pawełczak, Kacper Mania, Bartosz Bańbor i Kevin Małkiewicz. Brakuje Oskara Palucha, co można uznać za zaskoczenie, zwłaszcza biorąc pod uwagę przeszłość Chomskiego w Gorzowie. Cel jest jasny, finał D P S na Narodowym. To właśnie pod tą imprezę budowana jest cała reprezentacja. A skoro Chomski odsłonił karty, od razu mamy pierwsze kontrowersje. Stanisław Chomski ogłosił czternaście nazwisk powołanych do żużlowej reprezentacji na nowy sezon. Jednak największe poruszenie wywołał brak Maksyma Drabika i to z bardzo konkretnego powodu. Chomski mówi wprost, że Drabik nie odpowiadał na jego próby kontaktu. Ja dzwonię do zawodnika, piszę es em esy, sprawdzam, czy mam dobry numer i mam echo. Odebrałem to jako brak zainteresowania tematem, tłumaczy selekcjoner. Może w sezonie pan Drabik będzie bardziej skory do rozmów. Ale to nie wszystko. Chomski podkreślił, że zawodnik nie startował w złotym kasku ani I M P, co również miało znaczenie. Nie brałem nikogo na zasadzie, że kogoś lubię. Zrobiłem ranking całego sezonu. Juniorzy, tu bolała głowa najbardziej. Chomski przyznał, że wybór młodzieżowców był dużo trudniejszy. Patrzyłem, jak zawodnicy sprawdzali się między sobą w turniejach indywidualnych. Kandydatura Wiktora Przyjemskiego była bezdyskusyjna. Do kadry U dwadzieścia jeden weszło tylko sześciu zawodników, choć selekcjoner nie kryje, że chciałby powołać więcej. Gdyby była możliwość powołania szerszej kadry, to znalazłby się Oskar Paluch, Paweł Sitek czy Antoni Mencel. Chomski mówi jasno, zawsze będą kontrowersje, ale ja za to odpowiadam. Patrzymy na cały sezon, a nie jeden błysk. W szwajcarskiej Lozannie odbyło się walne zgromadzenie F I M, a tematów do omówienia było naprawdę sporo. Jednym z najważniejszych powrót lub jego brak zawodników z Rosji i Białorusi do międzynarodowych rozgrywek. W trakcie głosowania przyjęto nowe zasady na nowy sezon i zawodnicy z Rosji i Białorusi pozostają zawieszeni. Nie mogą startować w zawodach F I M ani pracować w komisjach. Decyzja jest jednoznaczna i nic nie wskazuje, by w najbliższym czasie miało się to zmienić. A wczoraj odbyła się gala F I M Awards dwa tysiące dwadzieścia pięć, gdzie nagrody dla najlepszych zawodników sportów motocyklowych odebrał między innymi Bartosz Zmarzlik, czyli nasz sześciokrotny mistrz świata. Gratulujemy!